Może się zdawać, że uroczystość Trójcy Świętej jest taką lekcją religii, w której przypominamy sobie to, co tak naprawdę już doskonale wiemy. Od dziecka się tego nauczyliśmy, o tym słyszeliśmy. Nie do końca jesteśmy w stanie to swoim rozumem pojąć. Teologia próbuje wyjaśnić, co to znaczy, że Bóg jest w Trójcy jedyny i jako dzieci przez te lata podrastania chcieliśmy tę prawdę zrozumieć, ale tak w głębi dzisiejszej uroczystości nie ma położonego akcentu na informację ani na wiedzę, tylko tak naprawdę to jest przepiękne święto każdego z nas. Dlatego, że kiedy patrzymy na Pana Boga i cokolwiek uwielbiamy w Panu Bogu, to odkrywamy i przypominamy sobie jedno z pierwszych słów Biblii, które mówi, że my jesteśmy stworzeni na obraz i na podobieństwo Pana Boga. Więc kiedy dziś przeżywamy uroczystość Trójcy Świętej, to nie tylko o Bogu jesteśmy w stanie coś sobie przypomnieć, na nowo odkryć, ale tak naprawdę odkrywamy coś pięknego i głębokiego o każdym z nas. Trudno jest to zrozumieć, kiedy mówimy o trzech odrębnych osobach. Ojciec, Syn i Duch Święty to nie jest jedna osoba, to są trzy odrębne osoby. I patrząc na ludzki świat, no widzimy, że to jest, jak widzimy trzy osoby, no to to są trzy odrębne osoby. Nie możemy ich zlać i powiedzieć, że to jest jedno. A jednak, tak jak uczy nas Pan Jezus, ja i Ojciec jedno jesteśmy, poślemy wam mojego ducha, bo Ojciec i ja, to co jest, to co Ojciec ma, jest wszystko moje, dlatego mówię, że mojego wam poślę ducha. No i właśnie te wyjaśnienia, to objawienie, które Pan Bóg nam dał, ono tak stopniowo odsłaniało, jaki jest Pan Bóg. I tutaj święty Jan najprościej przyszedł nam z wyjaśnieniem, jak my jako ludzie jesteśmy w stanie to zrozumieć. Choć trochę, bo wytłumaczyć się całkowicie i tak wszystko jak w definicji ująć, no to byłoby nam bardzo trudno i pewnie bylibyśmy śmieszni, ale święty Jan mówi bardzo prosto. Bóg jest miłością. I to jest wyjaśnienie tak naprawdę, skąd się bierze w ogóle nauczanie o Trójcy Świętej, skąd się bierze ta podstawa do tego, że nie mówimy o trzech, a mówimy o jednym.
A skoro Bóg tak bardzo się kocha, Ojciec kocha Syna i Ducha Świętego, Jezus kocha Ojca i Ducha Świętego, Duch Święty kocha Ojca i Syna. I to, co tak ważne, choć i pięknie wskazuje to też, jaka powinna być miłość. Ta miłość nie wchłania drugiej osoby, w cudzysłowie nie pożera osoby drugiej, pozwala nadal być sobą. Ojciec pozwala Jezusowi być sobą i Duchowi Świętemu i każda z tych osób tak samo. A więc zobaczcie, więc i nasza miłość to też na wzór i podobieństwo do Pana Boga, to też ma być taka, która pozwoli drugiej osobie być sobą, bo ja tę drugą osobę pokocham, pokochałem, ona nadal ma pozostać sobą, ale tak dalece miłość posuwa się w sercu, że różnice zaczynają się zacierać, że powstaje coś niesamowitego, coś, co nazywamy właśnie jednością. I dzisiaj, siostry i bracia, kiedy przeżywamy tę uroczystość Trójcy Świętej, widzimy, jak wielkie dzieło potrafi sprawić miłość, bo Bóg jest miłością, a dzięki temu jest w Trójcy Świętej jedyny. Stąd też chcemy spojrzeć na nasze życie i odkryć, no właśnie, że my jesteśmy właśnie na podobieństwo takiego Boga stworzeni. Boga miłości. Boga nie który kocha, też kocha, ale Boga, który jest miłością. I dlatego od samego początku naszego istnienia my tego jako ludzie potrzebujemy. To jest koniecznie potrzebne do naszego rozwoju. My od samego początku potrzebujemy drugiego człowieka. Zobaczcie, kiedy znowu jesteśmy w tej pierwszej księdze Biblii i Bóg stwarza różne rzeczy po kolei, tam te symboliczne 6 dni. W końcu jak stwarza człowieka, mówi tak: uczyńmy człowieka na nasz obraz podobnego nam. I nie ma tylko stworzonego mężczyzny. Tylko za chwilę czytamy w Biblii: i uczynił Bóg człowieka, mężczyznę i kobietę. Od samego początku pokazanie właśnie to podobieństwo do Pana Boga w nas wyraża się, siostry i bracia, w tym, że my potrzebujemy relacji z drugim człowiekiem. Dobrej relacji oczywiście. Takich Pan Bóg nas stworzył, dobrymi. I takich relacji od samego początku potrzebujemy. Dziś, w Dzień Matki, kiedy przeżywamy tę uroczystość, to jeszcze bardziej nam ten akcent pokazuje. Zobaczcie, ten początek naszego życia, ta czułość, ta dobroć, ta troska, ta miłość, to wszystko, co moglibyśmy w tym słowie mama wpisać. I teraz bez tego tak naprawdę nikt z nas nawet nie byłby w stanie przeżyć.
Nawet naukowcy odważyli się zrobić, co prawda no nie na ludziach, Bogu dzięki, ale na małpach takie doświadczenie, że odsunięto od matki i dziecko, to małe, przepraszam, nie dziecko, ta mała małpka nie rozwijała się prawidłowo. Mimo że dostała całe jedzenie, mimo że dostała odpowiednią temperaturę, ona karłowaciała. Jej rozwój nie następował prawidłowo. I my także. Dzisiaj w tę uroczystość, siostry i bracia, to jest tak naprawdę święto zakochanych. To jest tak naprawdę święto tych, którzy chcą kierować się miłością w swoim życiu. Patrzymy na Boga, który jest miłością, odkrywamy, ja jestem stworzony na Jego obraz i podobieństwo, a więc to musi stać się moim sensem życia. Inaczej spokoju nie zaznam. Jasne, że my jako ludzie, tu znowu dotyka nas nasza słabość i nasz grzech. Pokłócimy się, mamy swoje poglądy, mamy swoje humory, znamy to doskonale, ale jak się na tym skupimy, no to w tym momencie znajdziemy tylko mnóstwo powodów do podziałów. Ale jeżeli jesteśmy w stanie mieć osoby obok nas, które nas kochają, my chcemy je kochać, to dzisiejsze święto, dzisiejsza uroczystość pokazuje, jak wielkie szczęście w tej miłości naprawdę możemy znaleźć. I wcale nie przez to, że druga osoba ma stać się kopią mnie. Niech będzie dalej sobą. Niech będzie dalej tą odrębną, inną, drugą osobą, ale tę, którą pokochałem. Tego, którego pokochałam, prawda? I to jest dzisiejsze święto, które odsłania prawdę o nas. Tacy, siostry i bracia, jesteśmy. Nasze życie może być wypełnione wieloma aktywnościami, fascynacjami i różne rzeczy, które pociągną nasze serce, ale niespokojne jest serce nasze, póki no właśnie nie zazna miłości. A święty Augustyn powie, póki nie spocznie w Panu. A Pan jest miłością. Dlatego, siostry i bracia, dziś uwielbiając Boga w Trójcy Świętej Jedynego, zechciejmy zajrzeć w nasze serca, zobaczyć, jak bardzo tak naprawdę każdy z nas tej miłości potrzebuje. Jak każdy z nas chce być kochany i tego potrzebujemy, żeby ktoś nas kochał i potrzebujemy mieć osoby, które my kochamy. I warto dziś się na tym skupić. Dziś zadbajmy o to, by wyznać miłość tym, którzy są dla nas ważni. Od mamy zacznijmy. Żyjące by od nas usłyszały, jeżeli możemy, pojedźmy do nich. Może już jest mama starsza i 50 tysięcy razy powie to samo, co już słyszałeś, ale to z ust ukochanej mamy usłyszysz 50 tysięcy pierwszy raz. Ale warto dziś na tym się skupić, by miłość stała się właśnie celem tego dnia. Amen.